Witajcie, z tej strony kanthall, Indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić prostą grę zręcznościową Luminosity od studia Windmill Games, która, moi drodzy, czerpie pomysł z niesamowicie starej gry Mamba, którą widziałem pod koniec XX wieku na komputerach osobistych. Z racji tego, że tutaj muszą być jakieś różnice w stosunku do tamtej gry, kierujemy tutaj statkiem, który będzie wykorzystywał promień swojego lasera do blokowania naszych przeciwników i do zabierania ich przestrzeni życiowej w takich klaustrofobicznych poziomach. Moi drodzy, zanim przejdziemy sobie do samej rozgrywki, którą niesamowicie prosto załapiecie podczas samej gry, chciałbym wam pokazać menu Factory, w którym będziemy mieli dwa podmenusy. Z racji tego, że kierujemy tutaj statkami, będziemy mogli wybrać sobie kilka ich typów. I moi drodzy, na samym początku mamy dostępnych kilka tych typów. Z racji tego, że mamy tutaj kampanię, to kilka z nich będziemy mogli również w takiej kampanii odblokować. Ja zostanę sobie przy tym podstawowym pierwszym statku i przejdziemy sobie do, moi drodzy, tego drugiego menu. Jest to menu Upgrades. Dzięki temu będziemy mogli na stałe zwiększyć sobie pewne statystyki naszego statku i oczywiście usprawnić rozgrywkę. Z racji tego, że każde takie ulepszenie kosztuje pewną ilość złota, mamy tutaj, moi drodzy, wewnętrzną w grze walutę. Dzięki temu nie musimy się martwić, że są tutaj jakieś mikrotransakcje i możemy spać spokojnie, przechodzić sobie wszystkie te poziomy i zdobywać pieniądze do odblokowywania kolejnych zdolności. Moi drodzy, mamy tutaj kampanię, która będzie obfitowała w 4 planety. Z racji tego, że musimy je przechodzić po kolei, nie ma możliwości, żeby sobie coś ominąć, a ja dzisiaj chciałbym wam pokazać planetę numer 1, tą brązową, i mamy tutaj, moi drodzy, kilka poziomów, które będą swoistym wprowadzeniem do rozgrywki. I tak oto na samym początku jest ukazany nasz statek oraz nasi wrogowie, którzy na początku nie są zbyt wymagający. Jak widzicie, poruszają się oni niesamowicie wolno, ale mamy ich dużą liczbę, ponieważ 4, no to oczywiście, moi drodzy, to już jest spora liczba i będą oni nam stwarzać takie kłopoty, że poruszają się niesamowicie losowo, odbijając się od krawędzi ekranu. Moi drodzy, ja oczywiście wcześniej przeszedłem sobie wszystkie poziomy, dlatego też w tym momencie nie przejmujcie się, że mimo tego tej jednej straty punktu życia, to ja miałem 3 gwiazdki. Tutaj mamy wprowadzonego kolejnego przeciwnika, który, jak widzicie, na chwilę się zatrzymuje. Po chwili, gdy jest już kolejny raz taki czerwono-pomarańczowy, to niestety z wielkim impetem podróżuje w kolejną stronę ekranu, w tą, którą, moi drodzy, się wcześniej zatrzymał. Jak widzicie, mamy tutaj wskaźnik procentowy po lewej stronie. Ja niestety poza ten ekran nie mogę sobie w tym W tym momencie wyjść, ale moi drodzy, jest to naprawdę, mimo tego, że graficznie bardzo kiepska gra, to gameplayowo niesamowicie wciągająca. Ja, moi drodzy, przeszedłem sobie te wszystkie początkowe poziomy w tej pierwszej fazie gry, czyli w tej pierwszej planecie, ale powiem wam szczerze, że już nie mogę się doczekać, kiedy będę mógł sobie zagrać w tryb arcade. Oczywiście to wymaga czasu, ja go ostatnio nie mam, dlatego też odłożę sobie to na jakiś lepszy dzień, ale moi drodzy, ten tryb jestem pewien, że będzie czymś, co rozwinie skrzydła produkcji Luminosity. Jak widzicie, ja tutaj sobie z niesamowitą łatwością przechodzę kolejne poziomy, a moi drodzy, w tym momencie będę mieć coś, co usprawnia rozgrywkę. Mamy tutaj taki power up, dzięki któremu będziemy mieli możliwość zwolnienia czasu i jakby pomocy naszym statkom. Z racji tego, że zwolniłem czas, to oczywiście, moi drodzy, ci wszyscy przeciwnicy, którzy tutaj się znajdują na mapie, o wiele łatwiej zostają przeze mnie pokonani. Moi drodzy, to był szybki rzut oka na grę Luminosity, którą wam polecam, mimo tego, że grafika nie jest zachęcająca. Jestem przekonany, że wciągnie was niesamowita rozgrywka w tej produkcji. Dzisiaj dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć!